Cześć, witam Was gorąco w drugim odcinku podcastu Płyty, które ukształtowały mój gust. Dla przypomnienia, w pierwszym odcinku opowiadałem o płycie Nirwany Bleach. No a jak jesteśmy przy grunge'u, to dzisiaj mam dla Was taką drugą pozycję. Wprawdzie nie grunge'ową, <laughs> chociaż ja szczerze mówiąc trochę tutaj bym się zastanawiał nad pewnymi wpływami tego grunge'u. A mianowicie jest to płyta, druga płyta studyjna naszej polskiej grupy Hey, płyta Ho. W zasadzie to tak się zastanawiałem po nagraniu tamtego odcinka, że to był taki podobny okres i nawet potem się zastanowiłem, czy jednak od tej płyty nie powinienem zacząć. No ale jakoś tak ten Bleach właśnie padł jako pierwszy kandydat. Ale powiem równolegle, jak zachwycałem się albumem Nirwany, to gdzieś kawałeczek wcześniej pojawił się Hey z płytą Ho, która, powiem, zrobiła na mnie takie wrażenie bardzo surowej, dobrej, ale też wręcz melodyjnej płyty, bo przyznam szczerze, no trudno, jeżeli ktoś by poznał zespół Hey na tych późniejszych albumach, wyobrazić sobie na przykład Katarzynę Nosowską, która naprawdę gdzieś potrafi mocno wręcz na przykład krzyczeć w takim kawałku jak Have a Nice Day, a w tle ma za sobą w ogóle dobre gitarowe, że tak powiem, łojenie, bo numer jest naprawdę mocny i taki właśnie wpadający w grunge'owe klimaty. Sam zespół chyba trochę się inspirował tą sceną i na tej drugiej płycie to słychać, zwłaszcza jeżeli chodzi o same konstrukcje utworów, czyli te riffy, ten klimat, ten pazur, ten taki właśnie zimny, trochę surowy charakter. Jednak tutaj z tą surowością, no to można sobie trochę podyskutować, bo na tym albumie pojawiają się też przede wszystkim bardzo ładne takie liryczne ballady, chociażby jedną z nich jest That's a Lie, która jest naprawdę w ogóle klimatyczną taką balladą.
Jeżeli to dobre słowo w ogóle. Znaczy no właśnie, się zawsze też zastanawiałem, czy to te ballady, no ballady to się kojarzą po prostu może z takim bardzo, bardzo lirycznym utworem. Tutaj bym powiedział, że ta liryka chyba jest taka bardzo klimatyczna, taka typowo rockowa i taka też właśnie jako taka wizytówka tych pierwszych kawałków Heya. No bo gdzieś doskonale pamiętamy o tym, że ten zespół no, potrafił pisać już na samym początku swojej twórczości dobre właśnie takie numery. No, takim chyba najbardziej rozpoznawalnym to jest Moja i Twoja nadzieja z pierwszego albumu. No ale powiem tak, Ho, czyli drugi album, zrobił na mnie wrażenie dlatego, że przede wszystkim pokazał mi, że w Polsce w ogóle jest taka grupa, która gra dobrego rocka, jest taka grupa, która wygląda w ogóle rasowo, czyli w ogóle kolesie, którzy wyglądają też właśnie trochę jak tacy grunge'owcy, co mi się bardzo podobało w tamtym czasie. Zresztą gdzieś do tej pory takie stroje darzę dużym sentymentem. Mówiąc o tamtym czasie, mam na myśli znowu pierwszą klasę liceum, czyli znowu gdzieś podobnie jak przy tym Licz, ten album właśnie poznawałem w tamtym okresie. Pamiętam, że też miałem jego wydanie na kasecie i dokładnie też ta kaseta cały czas chodziła w ogóle w moim odtwarzaczu i powiem, numery do tej pory gdzieś znam na pamięć. Teraz mam wydanie CD, no ale powiem tak, jak sobie odpalę, to w zasadzie gdzieś zawsze mam ten taki obrazek po prostu tego swojego nastoletniego pokoju i słuchania tego albumu, który właśnie też potem bardzo mocno wpływał na to, że ja się w ogóle zainteresowałem takimi kapelami, które gdzieś tą muzykę uprawiały w podobny sposób. Szukałem też tych kapel w ogóle na polskim podwórku. Tak jakoś w ogóle trochę też podświadomie porównywałem do tego albumu Heya te późniejsze kapele. I mogę powiedzieć, że na pewno ta płyta wpłynęła na mój młodzieńczy gust. Na pewno ta płyta po dziś dzień jest dla mnie wyznacznikiem bardzo dobrego, mocnego, rockowego grania. Na pewno ta płyta jest taką wizytówką, że właśnie na polskim podwórku, zwłaszcza w latach 90. mieliśmy naprawdę bardzo dobre rockowe zespoły.
Sam Hey, no gdzieś on potem po latach trochę tą stylistykę swoją zmienił, co też wydaje mi się rzeczą naturalną, no bo wiadomo, jak zespół się rozwija, no to też ta taka muzyczne poszukiwania będą szły w różnych kierunkach i bardzo dobrze, że idą w różnych kierunkach. Dzięki temu mamy potem kolejne ciekawe albumy, ale powiem, no ja wracam do tej płyty, będę do niej wracał z ogromnym sentymentem właśnie ze względu na jej taki charakter, takiego rockowego grania, na taki trochę grunge'owy powiew, który gdzieś tutaj w moim odczuciu się pojawia. Jest to płyta, którą poleciłbym na pewno wszystkim, którzy chcieliby zobaczyć, jak wyglądały początki Heya. Jest to też płyta na pewno, którą bym polecił wszystkim, którzy w ogóle lubią grunge'ową muzykę. No wiadomo, tak? Grunge no to jest scena amerykańska, tutaj możemy mówić o jakichś inspiracjach, ale jednak chociażby z tego względu, że jeżeli ktoś lubi takie granie, uważam, że po tą płytę powinien sięgnąć i jest ona na pewno warta uwagi. Na pewno godnie, powiem, reprezentuje listę moich płyt i na pewno będę do tej płyty wracał bardzo często. Tyle. Słuchajcie, jeżeli wy macie jakieś komentarze, jeżeli chodzi o płytę Hey Ho, to dajcie znać, napiszcie. Bardzo chętnie poznam wasze zdanie, jeżeli chodzi o ten album. Jeżeli w ogóle chcielibyście podyskutować ze mną o innych płytach tego zespołu, to od razu powiem, że bardzo chętnie, bo nie tylko ta płyta, jeżeli chodzi o Heya, zrobiła na mnie wrażenie, ale to jeszcze przejdziemy do tego gdzieś w kolejnych odcinkach. Dzięki, że wysłuchaliście do końca. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.